Cześć, witam Ciebie serdecznie we wtorek, w drugi dzień tego bloga. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Dzisiaj również będziemy rozmawiać o automatyzacji, natomiast w troszkę innym aspekcie. Bardziej skupimy się na zagadnieniach technicznych, takich jak Continuous Integration, Continous Delivery, Continous Deployment. Więc zaczynamy! Co jeszcze? Jutro wybieram się do Krakowa na prezentację na krakowskiej grupie .NET z prezentacją CI/CD. Co to, po co, jak. Więc jeśli jesteś z Krakowa bądź będziesz w Krakowie, bardzo Cię serdecznie zapraszam. Także do zobaczenia. Cześć! Zaczynamy! I zaczynamy. Integracja. Czym jest integracja w świecie wytwarzania oprogramowania? Jeszcze nie ciągła, jeszcze nie continuous. Integracja jest to ten proces, który my programiści wykonujemy bardzo, ale to bardzo często. Za każdym razem, kiedy muszę zbudować aplikację po wprowadzonych w niej zmianach, bądź kiedy pobiorę nową wersję z repozytorium, to już wtedy muszę wykonać integrację, czyli sprawdzić, czy ten cały kod, który u siebie mam, jest spójny i czy testy jednostkowe przechodzą. To wtedy mogę powiedzieć, tak, mój kod jest zintegrowany, jest wspaniale. Zatem lecimy dalej. Czym jest ciągła integracja? Proste. Ciągła integracja jest to integracja przeprowadzona w sposób ciągły. Co mam na myśli? Mam na myśli, że gdzieś sobie stawiamy serwer CI, który obserwuje nasze repozytorium i reaguje na wszystkie zmiany, które się na nim wydarzą. Po czym automatycznie, już bez ingerencji ludzkiej ręki, skompiluje go, odpali wcześniej analizę statyczną, następnie uruchomi testy jednostkowe i przygotuje paczkę. Ok, mamy już wygenerowaną paczkę, zatem co dalej? Wtedy do gry wchodzi Continous Delivery, czyli proces ciągłego dostarczania paczki. I co on ma za zadanie, jakie on ma odpowiedzialności? On powinien wziąć taką paczkę, ją odpowiednio sparametryzować i wrzucić na środowisko deweloperskie. Zobaczyć, czy ona się zdeployuje. Jeżeli jest wszystko ok, to wtedy ten proces bierze tę paczkę, tę samą, dokładnie tę samą i ją wrzuca na środowisko troszkę bardziej stabilne, na środowisko testowe, gdzie już dane są lepiej przygotowane, gdzie już testerzy mogą wejść, zobaczyć, poklikać, powiedzieć, o, to działa, albo nie, to nie działa. Skoro już paczka jest na środowisku testerskim i jest wszystko ok, to powinna ona w automatyczny sposób wylądować na środowisku tak zwanym staging. I co to jest to środowisko staging? Staging jest to środowisko, które powinno infrastrukturą odwzorowywać produkcję. I po co? Po to, byśmy byli w stanie stwierdzić, że jesteśmy w stanie daną konkretną paczkę zdeployować na środowisko zgodne ze środowiskiem produkcyjnym. Jeżeli jesteśmy, dobra nasza. I wtedy dopiero zaczynamy rozróżniać, czym jest Continuous Delivery od Continuous Deployment. I w Continuous Delivery jakiś człowiek musi świadomie podjąć decyzję, tak, tę konkretną wersję wrzucamy na produkcję. Naciska przycisk i ta paczka, dokładnie ta sama paczka, zaczyna się wdrażać na produkcję. I jeżeli natomiast chcielibyśmy całkowicie zniwelować konieczność ludzkiej ingerencji w proces wdrażania oprogramowania, to wtedy wchodzimy na ścieżkę Continuous Deployment, czyli ciągłego wdrażania. W Continuous Deploymencie nie powinno już być żadnej ludzkiej ingerencji od momentu wrzucenia kodu do repozytorium do tego, aż ten kod wyląduje na produkcji. I owszem, to jest rzecz, która z jednej strony brzmi przewspaniale, bo wszystko jest zautomatyzowane, leci kod na produkcję, nikt nie musi się męczyć nad tym, jak go wdrożyć, ale wtedy pojawiają się inne rzeczy, o których opowiem następnym razem.